Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie pomówimy sobie o najważniejszych wydarzeniach, które miały miejsce w świecie kryptowalut w minionych dniach. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 241 miliardów dolarów, a cena bitcoina to 8786 dolarów i jest on w tej chwili na blisko 1% minusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zaobserwować, że w ciągu ostatnich 7 dni większość projektów jest na czerwono. Większość projektów straciło, EOS ponad 11%, niektóre projekty takie jak XRP, Bitcoin SV, Litecoin straciły powyżej 8-9%. Z drugiej znowu strony Cardano zyskało ponad 2%, a Crypto.com ponad 7%. Dominacja bitcoina w tym tygodniu utrzymuje się na poziomie blisko 67%. Fear and Greed Index w tym tygodniu pokazuje nam Fear, czyli strach na poziomie 39 punktów, co oznacza, że jest on mniejszy niż strach, który mieliśmy w tamtym tygodniu na poziomie 42 punktów, aczkolwiek parę dni temu jeszcze przed tym spadkiem bitcoina mieliśmy neutral, czyli sentyment neutralny. Ludzie nie wiedzieli za bardzo, czy będą spadki, czy będą wzrosty. Stock to Flow Model pokazuje nam, że cena bitcoina jest w punkt taka, jak powinna być, mniej więcej na poziomie 8500, 8600 dolarów. No i od teraz teoretycznie powinniśmy mieć wzrosty. S&P w tym tygodniu po raz kolejny jest zielone, natomiast jeżeli sprawdzimy sobie, jak to wygląda na przestrzeni ostatnich 3 miesięcy, no to do odzyskania poziomów sprzed spadków troszeczkę nam jeszcze brakuje. Natomiast patrząc na rynek kryptowalut, za ostatni miesiąc Bitcoin w dalszym ciągu jest na 25% plusie, Ethereum zyskało blisko 19%. Złoto w tej chwili kosztuje 1703 dolary za uncję, natomiast w polskich złotówkach musimy za nie zapłacić powyżej 7148 zł. Dolar w tej chwili kosztuje 4 zł i 18 groszy i od początku maja urósł już o 3 grosze. Frank kosztuje 4 zł i 32 grosze, euro 4 zł i 54 grosze, natomiast za funta zapłacimy 5 zł i 17 groszy. Na samym początku tego filmu jeszcze przypominam Wam o naszej akcji, w której zbieramy pieniądze na sprzęt do dezynfekcji dla hospicjum imienia Małego Księcia. Link do zbiórki znajdziecie pod tym filmem w miejscu na opis. Dzisiejszy film standardowo rozpocznijmy od wiadomości ze świata, a na początek mamy dobrą informację z Iranu, ponieważ Iran przyznał kolejną licencję kopalni kryptowalutowej.
Tym razem będzie to kopalnia kryptowalutowa posiadająca 6000 maszyn, 6000 koparek o wartości 7,3 miliona dolarów. Dodatkowo w Iranie w tej chwili ich pieniądz fiducjarny, waluta narodowa, przechodzi przez hiperinflację, głównie z powodu sankcji, jakie na Iran nałożyły Stany Zjednoczone. No ale co ciekawe, obywatele Iranu, by uciekać przed tą hiperinflacją, masowo zaczęli kupować bitcoina. No i na Local Bitcoins bitcoin doszedł tam do poziomu 34 500 dolarów. Jest to oczywiście kolejny przykład pokazujący nam, że podczas mini kryzysów, podczas kryzysów lokalnych ludzie chętnie uciekają w bitcoina. Tak naprawdę w każdym kryzysie lokalnym, w każdym mini kryzysie, jaki mieliśmy odkąd powstał bitcoin, ludzie uciekali w bitcoina. Co ciekawe, w tym tygodniu mamy drugą informację, która może to w sumie potwierdzić, ponieważ w Argentynie w tej chwili także jest kryzys. Waluta narodowa Argentyny także traci na sile nabywczej, można powiedzieć, że jest tam inflacja, nawet hiperinflacja. No i co ciekawe, obywatele Argentyny także masowo uciekają w bitcoina, by bronić się przed hiperinflacją. Mamy także bardzo dobrą wiadomość, która pochodzi z Chin, ponieważ w tym tygodniu w Chinach chiński rząd zalegalizował bitcoina, a dokładnie stwierdził, że jest pełnoprawnym aktywem. 2 tygodnie temu mówiłem Wam o tym, że sąd zalegalizował tam Ethereum, no a w tym tygodniu zrobili to samo z bitcoinem. W Stanach Zjednoczonych coraz więcej analityków twierdzi, że będziemy mieli ponowne tąpnięcie na rynku akcji. Eksperci twierdzą, że kolejna wyprzedaż nadchodzi. Tak mniej więcej wygląda w tej chwili wykres S&P. Tutaj akurat podaję to na przykładzie S&P. Można powiedzieć, pi razy oko odrobiliśmy połowę od szczytu, zanim mieliśmy wielki spadek. No i tak jak powiedziałem, eksperci, analitycy twierdzą, że powinniśmy mieć kolejną sprzedaż, kolejny sell-off. No i w przypadku kryptowalut, jak zapewne pamiętacie, kiedy mieliśmy ten wielki spadek, spadła także cena bitcoina, więc można tutaj zakładać, że jest potencjał na to, że jeżeli będziemy mieli na tradycyjnej giełdzie, na tradycyjnych rynkach wyprzedaż, no to możemy mieć także wyprzedaż na bitcoinie. Czy tak się stanie? No tego oczywiście nikt nie wie, są to tylko i wyłącznie analizy pewnych osób. No i możecie tutaj zobaczyć, że chociażby tych spadków nikt nie przepowiedział. Ja zazwyczaj wyznaję taką zasadę, że jeżeli spadki faktycznie jakieś mocne mają przyjść, no to nie z wyprzedzeniem analityków. Zazwyczaj zdarzają się takie spadki bez jakiegokolwiek uprzedzenia. W Stanach Zjednoczonych coraz więcej osób protestuje przeciwko restrykcjom, przeciwko zamykaniu obywateli w domach, przeciwko lockdownowi. Natomiast w Indiach z powodu właśnie wprowadzonych restrykcji przez rząd miliony ludzi głoduje. Miliony obywateli Indii w tej chwili głoduje. Głodują oni z powodu restrykcji, jakie rządy nałożyły, z powodu zamykania biznesów. Osoby mieszkające w Indiach nie pracują już od kilku tygodni, no i z tego powodu zaczynają umierać z głodu.
Ja już Wam pokazywałem wcześniej, we wcześniejszych wiadomościach ze świata kryptowalut, raport. Według amerykańskiego Fedu ilość osób głodujących na świecie z powodu restrykcji się podwoi. No a chcę Wam powiedzieć, że w tej chwili na świecie głoduje 816 milionów ludzi, więc z powodu restrykcji prawdopodobnie 1,5 miliarda albo nawet 1 600 milionów osób może zacząć głodować. Co ciekawe, w tej chwili na świecie z powodu głodu umiera około 9 milionów osób rocznie, więc możemy się spodziewać, że z powodu restrykcji, jakie rządy nałożyły na swoich obywateli, w tym roku może z głodu umrzeć 18 milionów ludzi. Tymczasem do Polski zawitał komunizm, który niestety obywatele bez żadnego problemu przywitali. No i jak możemy przeczytać na money.pl, konfiskata majątku bez wyroku sądu. Ziobro forsuje drakońskie prawo, a przedsiębiorcy protestują. Resort Zbigniewa Ziobry chce wprowadzić nowe przepisy pozwalające na tak zwaną prewencyjną konfiskatę majątku. W praktyce oznaczałoby to, że bez wyroku sądu państwo mogłoby przejąć majątek podejrzanego i to na nim ciążyłby obowiązek udowodnienia swojej niewinności. Czyli w wielkim skrócie my zabieramy twoje pieniądze oraz dom, a ty teraz udowadniaj nam, że nie jesteś wielbłądem. Aż dziw bierze mnie, że Polacy jeszcze na to wszystko pozwalają. Nikt sobie z tym nie robi i komunizm po prostu wszedł do Polski. Ludzie nic, kompletnie nic z tym nie robią. Idźmy dalej. Minister Emilewicz ujawnia 7 miliardów złotych na wakacje dla Polaków. Etatowcy dostaną bon turystyczny. Bon turystyczny to projekt dotyczący wsparcia krajowej branży turystycznej. Będą mogli z niego korzystać pracownicy zatrudnieni na umowach o pracę, którzy nie zarabiają więcej niż przeciętne wynagrodzenie. Aby jeszcze bardziej przypomnieć ludziom komunizm, rząd nawet utrudnia dostanie paszportu, także nawet z tego grajdołka Polacy nie będą mogli niedługo uciekać. Koronawirus w Polsce, kłopoty z wyrobieniem paszportów, pytania o cel podróży, potrzebne dokumenty. Od kilku tygodni Polacy żyją w zupełnie nowej rzeczywistości. Możliwość poruszania została drastycznie ograniczona, a granice kraju są szczelnie zamknięte. Jednak teraz na horyzoncie pojawił się inny problem. Czytelnicy informują nas i inne media o utrudnieniach w wydawaniu paszportów. Sprawdźmy teraz ciekawostki, czyli najciekawsze informacje oraz wydarzenia minionych dni. Na początek mamy bardzo dobrą informację, która pochodzi od Samsunga, ponieważ Samsung wszedł we współpracę ze Swipe'em, dokładnie z firmą, która produkuje kartę Visa, Swipe Visa.
Card, za pomocą której możemy płacić kryptowalutami. No i dzięki tej współpracy Samsunga ze Swipe'em możemy płacić kryptowalutami, używając naszego telefonu, telefonu Samsunga za pomocą aplikacji Samsung Pay. Banki w dalszym ciągu się nie poddają i walczą z kryptowalutami. Parę dni temu JP Morgan oraz Goldman Sachs doradzali swoim klientom, by nie kupowali bitcoina. Mówili oni, żeby lepiej nie kupować bitcoina. Mnie osobiście bardzo zastanawia, jak banki zaczną reagować na DeFi, na Decentralized Finance, czyli finanse zdecentralizowane, oparte o technologię blockchain, smart kontrakty oraz dAppsy. No bo tak naprawdę, jeżeli ta technologia się rozwinie, w tej chwili jeszcze nie jest na takim etapie, ale gdy ta technologia się rozwinie za 2, 3, 5 lat, no to tak naprawdę banki nie będą już potrzebne, każdy będzie mógł być swoim własnym bankiem. Plan B zaktualizował parę dni temu Stock to Flow model, no i możemy na nim zobaczyć, że w tej chwili jesteśmy na etapie ostatniej niebieskiej granatowej kropki. No i według tego wykresu od teraz powinniśmy mieć wzrosty. Oczywiście te wzrosty nie muszą przyjść za tydzień, nie muszą przyjść za miesiąc. Ja osobiście spodziewam się ich w ciągu następnych kilku miesięcy, może pod koniec wakacji, po wakacjach. No i według tego modelu Bitcoin idzie do poziomu około 90 tysięcy dolarów. Mniej więcej cofając się z tym wykresem, jesteśmy na tym etapie, czyli od tego momentu powinniśmy mieć coraz szybsze wzrosty. Wczoraj także odbył się halving bitcoina. Wydobyliśmy kolejny halvingowy blok bitcoina, czyli tym razem blok 630 tysięcy. W tej chwili jesteśmy na bloku, jak to nagrywam, na bloku 630 112. Kolejny halving bitcoina już za 1457 dni. Tymczasem, co ciekawe, nawet CNBC mówił o tym, że bitcoin będzie przechodzić przez halving. Co ciekawe, po pierwszym halvingu w 2012 roku bitcoinowi zajęło 3 miesiące, żeby ponownie dojść do poziomu ATH. W roku 2016 bitcoinowi zajęło 6 miesięcy, żeby ponownie dojść do swojego ATH, czyli szczytu cenowego. No i zobaczymy, jak będzie tym razem, ile miesięcy zajmie nam dojście do poziomu około 20 tysięcy dolarów. Willy Woo na swoim Twitterze pokazał nam, że instytucje finansowe oraz grube ryby powoli akumulują bitcoina. No i ten wykres, który w tej chwili widzicie, przedstawia ilość portfeli bitcoinowych, które posiadają minimum 1000 bitcoinów. Także ewidentnie tutaj widać, że ilość ludzi, którzy posiadają minimum 1000 bitcoinów lub też portfeli posiadających minimum 1000 bitcoinów cały czas rośnie. Dodatkowo do świata kryptowalut zaczęły dochodzić kobiety i według nowego raportu CoinMarketCapu między Ostatnim kwartałem, czwartym kwartałem roku 2019, a pierwszym kwartałem roku 2020 widać bardzo dużą różnicę, ponieważ ilość kobiet interesujących się bitcoinem zwiększyła się aż o 43%. Kobiet ogólnie jest mało w świecie inwestycji. Jest to podyktowane psychologią, ponieważ kobiety cenią sobie bezpieczeństwo. Dążą one do bezpieczeństwa, no i po prostu nie lubią ryzykować. No ale tutaj mamy bardzo dobrą informację, bardzo fajną informację, że ilość kobiet, które interesują się kryptowalutami, rośnie, no i urosła o 43%. Swoją drogą, jeżeli jesteś kobietą i interesujesz się kryptowalutami, oglądasz moje filmy, to zostaw komentarz pod tym filmem. Przed chwilą mówiłem Wam o wielorybach, które wchodzą do świata kryptowalut, które akumulują bitcoiny. Tymczasem na Market Watch możemy przeczytać, że miliarder Paul Tudor Jones twierdzi, iż bitcoin w tym kryzysie będzie dobrą inwestycją i prawdopodobnie wygra z inflacją. Paul Tudor Jones jest właścicielem wielkiego funduszu hedgingowego, no i zaczął on reklamować dla nas bitcoina. Od kilku dni twierdzi, że w tym kryzysie bitcoin będzie bardzo dobrą inwestycją. A jak już mówimy o tym, że bitcoin jest najlepszą inwestycją, że może być najlepszą inwestycją tego kryzysu, to przy okazji The Moon na swoim Twitterze pokazał nam, jak bitcoin zachowywał się w ciągu ostatnich lat, a dokładnie w roku 2019, no i jak zachowuje się w tym roku. Bitcoin był najlepszą inwestycją roku 2019 i urósł o ponad 92%, tymczasem w tym roku w dalszym ciągu wygrywa z innymi inwestycjami i urósł on już w tym roku o 39%. Co do samych wzrostów bitcoina, co do samego wzrostu ceny bitcoina, zapewne pamiętacie, jak na jednych z wiadomości ze świata kryptowalut mówiłem Wam o tym, że Amerykanie dostali wsparcie od rządu w cudzysłowie w wysokości 1200 dolarów. Czeki o wartości 1200 dolarów. Oczywiście to były pieniądze Amerykanów, za które zapłacą zwiększoną inflacją, no ale już mniejsza o to. Amerykanie dostali czeki w wysokości 1200 dolarów i jak się później okazało, wielu Amerykanów za te 1200 dolarów kupowało bitcoina. Na chociażby Coinbase w tym czasie było dużo orderów po 1200 dolarów. No i co ciekawe, kupowali Amerykanie tego bitcoina, kiedy kosztował 6600 dolarów. Dzisiaj bitcoin kosztuje 8743 dolary, a to oznacza, że każdy Amerykanin, który kupił bitcoina zaraz po tym, jak otrzymał czek, zarobił 32%, a więc jego 1200 dolarów warte jest w tej chwili około 1600 dolarów. Także każdy Amerykanin, który kupił bitcoina za swój czek, już zarobił na tym bitcoinie 400 dolarów. W tym tygodniu mamy także nieciekawe informacje, ponieważ Google oraz YouTube zaczyna banować treści dotyczące bitcoina oraz kryptowalut. Parę miesięcy temu mieliśmy sytuację, w której YouTube zbanował bardzo dużo kanałów kryptowalutowych, m.in. mój. Swoją drogą część moich filmów zostało usuniętych przez YouTube, a następnie gdy przywrócili te filmy, no to oczywiście nie miały one nowych wyświetleń, przez co algorytm YouTube'a ich nie podłapał i już nie są w ogóle wyświetlane, praktycznie na YouTubie nie istnieją. Następnie 3 lub 4 tygodnie temu miałem taką sytuację, w której kilka moich filmów, m.in. wiadomości ze świata kryptowalut, po prostu nie wyświetlały się ludziom w filmach, w zakładce subskrypcje. Były one na kanale, jeżeli ktoś wszedł na mój kanał, to mógł te filmy obejrzeć, ale jeżeli szukał jakichś ciekawych filmów dla siebie w zakładce subskrypcje, to nie były one wyświetlone. Napisałem w tej sprawie do YouTube'a, przez co dostałem odpowiedź, że w tej chwili z powodu wirusa dużo osób u nich nie pracuje, więc nie są w stanie mi pomóc. Na końcu napisali, że mają nadzieję, że pomogli. Tymczasem teraz dowiadujemy się, że niektóre kanały YouTube dostają shadowbany. Co ciekawe, informacja sprzed 15 godzin. Cointelegraph postanowił, że na YouTubie stworzy live'a z okazji halvingu. No i ten live został usunięty przez YouTube, ponieważ według YouTube'a halvingowy live to były niebezpieczne treści. W związku z tym, co w tej chwili robi YouTube, postanowiłem stworzyć newsletter, postanowiłem stworzyć listę mailingową, w której po prostu będę wysyłał treści, których nie mogę umieszczać na YouTubie. Dodatkowo w razie, jeżeli YouTube usunie mój kanał, no to te osoby, które będą na tej liście, zostaną poinformowane, gdzie mogą szukać moich materiałów, moich filmów. Także jeżeli chcecie się zapisać na tę listę mailingową, jeżeli chcecie zapisać się na newsletter, no to pod tym filmem w miejscu na opis znajdziecie link, gdzie będziecie mogli podać swój adres e-mail. Dodatkowo, by ta lista wystartowała jakoś hucznie, postanowiłem stworzyć dla Was całkowicie darmowego e-booka, w którym odpowiadam na najczęściej zadawane przez Was pytania dotyczące tego kryzysu, tego jak na nim zarobić, jak nie stracić oraz na pytania dotyczące złota, no i tego, jak bitcoin oraz kryptowaluty zachowują się w nadchodzącym kryzysie. Sprawdźmy teraz, co się dzieje z giełdami kryptowalutowymi. A na początek giełda Coinbase Pro wprowadziła nowe pary walutowe BATUSD, DAIUSD oraz ZECUSD. Binance natomiast otworzył nową giełdę OTC, czyli Over the Counter, gdzie możemy handlować poza orderbookami. Przejdźmy teraz do kryptowalut, a w tym tygodniu mamy bardzo, bardzo dobre wiadomości, które pochodzą z projektu Ethereum. Vitalik Buterin stwierdził, że nowe Ethereum, Ethereum 2.0 oparte o Proof of Stake będzie miało podaż na poziomie maksymalnie 2 milionów sztuk rocznie. Jednocześnie przypominam, że w lutym tego roku twórcy Ethereum, deweloperzy Ethereum stwierdzili, że na 95% Ethereum 2.0 wystartuje w lipcu 2020, a więc do startu Ethereum 2.0 pozostały nam 2 miesiące. Projekt Tezos oraz Chainlink weszły we współpracę, a dokładnie Tezos zaczął korzystać z Oracles projektu Chainlink. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego researchu projektu Chainlink, no to oczywiście gorąco Was zachęcam do obejrzenia tego filmu. Projekt Litecoin natomiast posuwa się coraz bardziej naprzód z implementacją Mimblewimble, technologii Mimblewimble zapewniającej prywatność. No i parę dni temu Litecoin rozpoczął testy tej technologii na swoim blockchainie. Mam też bardzo dobre informacje dla fanów projektu Chiliz, ponieważ Chiliz wszedł we współpracę z federacją UFC. Jak możemy przeczytać chociażby na Tokeneo, Chiliz nawiązuje współpracę z UFC. Amerykańska firma zajmująca się promocją mieszanych sztuk walki Ultimate Fighting Championships, czyli UFC, skorzysta z platformy socios.com przynależnej do Chiliz, by zwiększyć zaangażowanie fanów z całego świata. Od teraz będziemy mogli wybierać, czy nasz ulubiony fighter ma zakończyć walkę Kimurą, Amerykaną, czy też może jakimś armbarem. Nie no, oczywiście żartuję, ale tak bardzo jak nie lubię piłki nożnej, tak bardzo lubię UFC, także nie mogę się doczekać, jak będę sam mógł skorzystać z aplikacji Socios. Medium projektu Deep Brain Chain zostało zhakowane, no i wszyscy fani tego projektu mogli na Medium przeczytać, że właśnie ukradliśmy wam wasze pieniądze i z nimi uciekliśmy. To tak wyglądało, jakby Deep Brain Chain zrobił exit scam. Jak się później okazało, właśnie tak jak wam powiedziałem, Medium zostało zhakowane, no i Deep Brain Chain na swoim Twitterze napisał, by już nie korzystać z Medium. Teraz zostało ono całkowicie zablokowane. Sam projekt natomiast w dalszym ciągu istnieje, a twórcy nie uciekli z pieniędzmi. Natomiast jeżeli jesteście fanami IoT, to na cryptonewsflash.com możecie znaleźć wywiad z twórcą IoT, w którym to mówi o internecie rzeczy. Oczywiście link do tego wywiadu zostawię Wam pod tym filmem w miejscu na opis. Na koniec oczywiście wróżby, czyli przepowiednie cenowe kryptowalut, a pierwsza z nich to wróżba na CoinDesku. Na CoinDesku możemy przeczytać, że Bitcoin prawdopodobnie spadnie po halvingu, ponieważ po poprzednich dwóch spadał. Natomiast z drugiej znowu strony CEO projektu Pantera Capital twierdzi, że w 2021 roku, a dokładnie w sierpniu 2021, Bitcoin będzie kosztował powyżej 100 tysięcy dolarów za sztukę. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz dla lepszego algorytmu YouTube'a, zwłaszcza w tych czasach, kiedy YouTube blokuje kanały kryptowalutowe. No i oczywiście pamiętajcie o newsletterze, na który możecie się zapisać. Tam znajdziecie całkowicie darmowy e-book, który dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i oczywiście, jeżeli YouTube usunie mi kanał, no to na tym newsletterze będę Was informował, gdzie będą pojawiały się moje następne filmy. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że do następnego razu. Cześć!